Ale nie tak. Nie? Masz. Luźno, najwyżej tam, o, puścić luźno, najwyżej tylko jakiś guz będzie lekki, nie? Ale niech to ma swój efekt. A nie pomyl się. Świetnie. Gdzie tą łapę wsadzasz? Nie. Albo ćwiczymy po męsku i systemę, albo odpieprzamy ten aerobik. No, dokładnie. Teraz tam popracować. Świetnie. Tu. Źle wszedłeś. Ale nic się nie stało. Ja cię oszczędzę, <laughs> przeciwnik nie. Jedź. Nie dziękuj, za to się nie dziękuję. Raz. Masz zrobić dobry ruch. Musiałem wyhamować, ale większość ruchów była bardzo dobra.